Ford Focus C-Max. Maksymalnie dopracowany. Część pierwsza. Bezpieczeństwo. Popularne przysłowie mówi, że najlepszą obroną jest atak. W motoryzacji sprawa ma się nieco inaczej. Na tej płaszczyźnie najlepszą obroną jest umiejętność przewidywania. Nad bezpieczeństwem pasażerów Forda Focus C-Max czuwają zaawansowane systemy elektroniczne. Należą do nich I P S, poduszki powietrzne, A B S, E B A, E B D oraz E S P. Ford Focus C-Max wyposażony jest w inteligentny system bezpieczeństwa I P S. Specjalny moduł R C M monitoruje przyspieszenie i opóźnienie ruchu pojazdu. Mierzy, natychmiastowo przetwarza dane na temat zderzenia i steruje działaniem wszystkich zabezpieczeń. Wchodzące w skład standardowego wyposażenia Forda Focus C-Max układy A B S, E B A i E B D oraz dostępne jako opcja E S P pomagają uniknąć sytuacji grożących wypadkiem. W razie wypadku klatka przedziału pasażerskiego tworzy tak zwaną przestrzeń przeżycia. Odpowiednio zaprojektowane ścieżki rozchodzenia się naprężeń w szkielecie nadwozia pochłaniają możliwie największą ilość energii poza przedziałem pasażerskim. Ford Focus C-Max jest standardowo wyposażony w pełnowymiarowe poduszki powietrzne dla kierowcy i pasażera z przodu oraz poduszki boczne. Część druga. Komfort. Potrzebujesz przestrzeni? Wymagasz wygody dla siebie i swoich pasażerów? Zajrzyj do wnętrza Focusa C-Max. Zwróć uwagę na jakość wykończenia swego nowego minivana. Sprawdź fotele i oceń, jaki komfort możesz zaproponować swym pasażerom. Środkową część tylnej kanapy Focusa C-Max można złożyć lub, tak jak resztę foteli, całkowicie wyjąć, tworząc tym samym przestrzeń, którą można śmiało nazwać luksusowym przedziałem pasażerskim.
Po położeniu oparć tylnych foteli pojemność przestrzeni bagażowej Focusa C-Max wzrasta do tysiąca czterystu trzech litrów. Po ich całkowitym wyjęciu do tysiąca sześciuset dwudziestu litrów. Wnętrze kompaktowego minivana nie byłoby funkcjonalne i uniwersalne bez odpowiednio dużej liczby obszernych schowków. Duże i funkcjonalne schowki mają także kluczowe znaczenie dla zadowolenia kierowcy i właściciela minivana. Szereg rozwiązań zastosowanych w Fordzie Focus C-Max pozwoliło na zaoferowanie posiadaczom tego auta satysfakcjonującej ilości podręcznych schowków, nie tylko na drobiazgi. Używanie hamulca postojowego nie wymaga jakiejkolwiek siły. Włącza się go czubkiem palców. Umieszczony na desce rozdzielczej drążek zmiany biegów znajduje się tuż pod ręką kierowcy, bez względu na położenie fotela. Fotele Forda Focus C-Max dają pasażerom maksimum wygody, a świetnie wyprofilowane podparcia boczne dobrze przytrzymują ciało. Teraz osoby o niemal każdej budowie ciała mogą wybrać odpowiednie dla siebie ustawienie fotela, dające maksimum komfortu i kontroli nad pojazdem. W Fordzie Focus C-Max położono nacisk na staranność wykonania. Wszystkie elementy wykończenia zostały zaprojektowane w sposób dający wrażenie optycznej harmonii. Część trzecia. Dynamika. Przestronność wnętrza nie jest dla Ciebie wystarczającym powodem do rezygnacji z dynamiki, łatwości prowadzenia i reakcji na zmianę tempa ruchu? Nie lubisz kompromisów? Nie zgadzaj się na kompromis. Ford Focus C-Max dzięki starannie zaprojektowanym detalom karoserii i sportowej linii nadwozia ma najniższy w swojej klasie współczynnik oporu powietrza, co wpływa na obniżenie zużycia paliwa, poprawę osiągów i zmniejszenie szumów podczas jazdy.
Ford Focus C-Max jest dłuższy i szerszy niż większość dostępnych na rynku minivanów. Wysokość nadwozia i szeroko otwierające się drzwi ułatwiają wsiadanie i załadunek towarów. Nowoczesne rozwiązania konstrukcyjne zawieszenia znane z modelu Ford Focus, lidera swojej klasy pod względem własności jezdnych, sprawiają, że kierowca dysponuje zwrotnym i zwinnym pojazdem i ma poczucie całkowitej nad nim kontroli w każdych warunkach. Nowoczesne, elastyczne silniki wysokoprężne oraz benzynowe gwarantują doskonałą dynamikę jazdy i maksymalne wrażenia.
Umów się na bezpłatną jazdę próbną nowym Fordem Focus C-Max i sam sprawdź, co oferuje nasz nowy minivan. Ford Focus C-Max. Maksymalnie dopracowany.